Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj trochę nieplanowany film. Taki temat, który wyniknął w trakcie przemyśleń, ale zanim trochę wiedzy pseudonaukowej. Cóż ja mogę powiedzieć? Znacie tą teorię, że Ziemia jest płaska. Otóż znalazłem dowód na to i udowodniłem go empirycznie, że Ziemia nie jest płaska. Co nie oznacza, że twierdzę, że jest okrągła. Natomiast na swojej powierzchni Ziemia ma tereny bliższe lub dalsze od Słońca. Jak się o tym przekonać, jaki dowód wyprowadzić, jakie doświadczenie przeprowadzić? Wystarczy człowieka z nizin wysłać w góry i go wypuścić na krótki spacer słoneczny i dowód się znajdzie. Gdyby kogoś interesowało, czy to boli? Nie. Nie, ponieważ jest stosowany okład na bazie alkoholu, stosowany oczywiście od środka organizmu, w związku z czym nie boli. Ale dzisiaj słuchajcie, nie o tym. Taki temat, czy elektryk w górach ma sens. Żeby to sprawdzić, wykorzystałem wyjazd z miejscowości Zawoja do miejscowości Sucha Beskidzka. Wyjazd był drogą nie tradycyjną przez Maków Podhalański, tylko przez góry lecieliśmy, przez pasmo górskie oddzielające te dwie miejscowości, czyli przez coś, co się nazywa Przysłop. Samochód wyjeżdżając z garażu był załadowany, baterie były naładowane do poziomu 79%.
<laughs> No, powiem ci, ja to się nie mogę przyzwyczaić do tej ciszy w tym samochodzie. Tik tak, tik tak, tik tak. <laughs> Oj, ty, bo mnie wiesz, wbija w samo siedzenie.
W skrócie Wam przedstawię, jak wyglądała droga. Zresztą droga jest przepiękna. Choć widokowo zdecydowanie lepiej, jak się jedzie z Suchej do Zawoi niż odwrotnie. Ale są kręte, kręte dróżki i serpentyny, czyli to, co w prawdziwych górach powinno być.
Jak wyglądało zużycie, no to możecie za chwileczkę zobaczyć. Pamiętajcie, startowaliśmy z poziomu 79%. I tyle z mojej strony tego krótkiego filmu. Okazuje się, że jazda elektrykiem po górach nie dość, że daje dużo radości, ale również czy jest opłacalna? To pozostawię do rozważenia. Gdyby ktoś tu planował jakieś uwagi techniczne, to z góry uprzedzam, że test, który przeprowadziliśmy, absolutnie nie jest wiarygodny, nie ma podstaw naukowych, nie został przygotowany, przeliczony. Ja wiem, że elektrykiem, tak jak każdym samochodem w górach, jeździ się zdecydowanie ekonomicznie, pod warunkiem, że jedziecie z góry na dół, a nie w przeciwną stronę. Ale myślę, że wynik naszej jazdy, no, co po niektórych może zaskoczyć. I tyle, dziękuję, pozdrawiam, do następnego. Zobacz, wjechaliśmy na górę, przejechaliśmy 10 km, a straciliśmy 1% z baterii. Z tyloma wyjeżdżaliśmy, a przejechaliśmy, moja droga, 22,3 km i zużycie mamy 5,9. I można tanio, ekologicznie. Kolejny pomiar w trakcie szwendania się po górkach. No i co? Fajnie wygląda, nie? No właściwie to chyba elektryk to jest idealny napęd na jeżdżenie po górskich terenach. No to nara.